Ja i wy, Equestria Girls.
Powiadam ci, nasza górnicza córka nie pojedzie do Shiny City w takich butach.
Przerwa! Snips, Snails, gdzie drugi but?
Hej, to nie jest nasza działka.
Rekwizyty to wasza działka.
<laughs> Wiesz, tak, ale... Jasne.
Sztuka jest o magicznych tańczących butach. Ludzie nie przyjdą na sztukę o jednym tańczącym bucie.
Ktoś zakosił jeden z moich cudownych botków? To źle. Nowe śledztwo do przeprowadzenia. Nieźle. Nie łam swojej rudej głowy. Ruda. Jako ta aktorka, której stopę ten but miał obuć. I kostiumografka, która ów but zaprojektowała. Daję wam słowo, że znajdę ten but. Ale od czego zacząć? Ktoś musi mieć o nim jakieś informacje.